Radio Katowice.
Gościem Radia Katowice jest dziś pełniący obowiązki okręgo, Okręgowego Inspektora Pracy Piotr Kalbron. Dzień dobry, panie inspektorze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie inspektorze, porozmawiajmy o programach prewencyjnych Państwowej Inspekcji Pracy w dobie koronawirusa. To jest trudny czas dla nas wszystkich, wszędzie zmiany. Jaka jest rola P I P u w czasie pandemii?
No, my tutaj jesteśmy ukierunkowani czynności kontrolne, podejmujemy dodatkowe czynności kontrolne zalecone przez Głównego Inspektora Pracy, przez pana ministra Wiesława Łyszczka. Podejmujemy dodatkowe czynności kontrolne w powiatach objętych w województwie śląskim kolorem żółtym i czerwonym. Tych, jak rozpoczynaliśmy całą tą akcję powiatów objętych tymi kolorami w województwie śląskim było ośmiu. Podjęliśmy, teraz aktualnie mamy z nowym komunikatem Ministerstwa Zdrowia piątkowym jeden Kłobucki.
Kłobucki, tak, tylko jeden powiat.
Dokładnie tak. I w związku z tym podjęliśmy do tej pory sto pięć dodatkowych czynności kontrolnych w powiatach objętych kolorem żółtym i czerwonym. W trakcie tych czynności kontrolnych nałożyliśmy pięć mandatów karnych na wysokość osiem i pół tysiąca złotych. Objęliśmy swoim działaniem pracodawców zatrudniających ponad sześć tysięcy osiemset pracowników. Ponadto wydaliśmy dwieście dwa wnioski w wystąpieniu. Oprócz tego tych dodatkowych kontroli, dziesięciu kontroli w powiatach żółtych i czerwonych, które aktualnie aktualizować będziemy na bieżąco zgodnie z komunikatami oczywiście Ministerstwa Zdrowia, prowadzimy równorzędnie czynności kontrolne, tak zwane szybkie czynności kontrolne, które obejmują kontrolę budów, administracji samorządowej i publicznej, a także kontrole ukierunkowane na e, ustawę, czy pracodawcy przestrzegają ustawy o ograniczeniu handlu w niedzielę i święta.
Ministerstwa Zdrowia, tak. A proszę powiedzieć, jakie są najczęstsze uchybienia dotyczące właśnie nieprzestrzegania przepisów nałożonych w związku z pandemią koronawirusa?
Najczęściej my nasze kontrole ukierunkowaliśmy, jeżeli chodzi o te kontrole, które wymieniłem wcześniej, ukierunkowaliśmy pod względem tego, czy pracodawcy zaktualizowali swoją ocenę ryzyka zawodowego, bądź czy ją utworzyli i ujęli nowy czynnik biologiczny, jaki jest SARS CoV dwa. To jest podstawowa nasza czynność, którą badamy, ale ponadto badamy, czy zostały zachowane pomiędzy pracownikami bezpieczne odległości na stanowiskach pracy, czy pracownicy zostali wyposażeni w środki ochrony, takie jak maseczki, przyłbice, czy na przykład tak jak jest w administracji publicznej, samorządowej bądź sklepach, gdzie pracownik ma bezpośredni kontakt z klientem, petentem, czy zostały zastosowane te przegrody, czy są środki do dezynfekcji. I to jest nasza rola w tych przypadkach, jeżeli chodzi o brak aktualizacji bądź brak w ocenie ryzyka zawodowego, w dokumentacji tego nowego czynnika biologicznego SARS-CoV dwa, to my już tutaj wydajemy środki prawne zgodne z ustawą o Państwowej Inspekcji Pracy. W pozostałych tych przypadkach powiadamiamy Państwową Inspekcję Sanitarną i właśnie w trakcie tych czynności kontrolnych na dzień dzisiejszy, bo to są dane z trzeciego września, ale dane z trzeciego września z tego względu, że aktualizujemy je co tydzień. Co tydzień tworzymy taki raport, który też wysyłamy do Głównego Inspektoratu Pracy co czwartek, więc teraz najbliższe dane będziemy mieli w ten czwartek.
Ten czwartek. Mhm.
A na podstawie tych danych, które są z trzeciego, z trzeciego września, złożyliśmy takich pięć zawiadomień do Państwowej Inspekcji Sanitarnej.
A chcę zapytać właśnie o Państwową Inspekcję Sanitarną, czy te kontrole są również przeprowadzane z inspektorami właśnie sanepidu?
Na razie w tej chwili nie. Na razie prowadzimy je indywidualnie i zawiadamiamy.
Każdy ma swoją działkę, każdy urząd.
Dokładnie tak, ale jestem w stałym kontakcie tutaj z naszą Wojewódzką Stacją Sanitarno-Epidemiologiczną. Wymieniamy się tymi informacjami. Tak samo jak dobieraliśmy te zakłady do kontroli, gdzie jest podwyższony reżim sanitarny, obostrzenia sanitarne w kolorach żółtych i czerwonych, też posiłkowaliśmy się informacją ze stacji sanitarno-epidemiologicznej, ale analizowaliśmy dotychczas wpływające do nas wnioski, skargi od pracowników, od osób, gdzie takie mogą mieć miejsce nieprawidłowości.
Mówi pan o skargach pracowników, a czy są skargi pracodawców właśnie na pracowników, na tych, którzy nie przestrzegają przepisów?
Nie zdarzało nam się.
Nie zdarzały się. A teraz porozmawiajmy sobie o szkołach, bo również Państwowa Inspekcja Pracy zawita do szkół, a bardziej porozmawia z dyrektorami tych placówek oświatowych. Ruszył program Bezpiecznie w szkole. Co to tak naprawdę jest za program?
Tak, Bezpiecznie w szkole. Jest to program, który został aktywowany, zapowiedziany przez ministra Wiesława Łyszka na wspólnej konferencji z panią minister Pracy, Polityki i Rodziny Społecznej Maląg. Ruszyliśmy od pierwszego września na terenie województwa śląskiego. Program polega na tym, że może celem programu na początku powiem jest to, żeby promować, propagować dobre praktyki i wymagania prawne, tak aby w szkole było bezpieczniej. I właśnie tutaj też w pierwszej kolejności wysyłamy zaproszenie ode mnie, od Okręgowego Inspektora Pracy w Katowicach, razem z listem intencyjnym Wiesławem, Wiesława Łyszka, Głównego Inspektora Pracy, wysyłamy do dyrektorów placówek szkół z zaproszeniem do wzięcia udziału w takim pro-, programie profilaktycznym.
I czego dowiadują się dyrektorzy na, na, na tych spotkaniach?
To są typowo edukacyjne, czyli tak jak mamy przygotowaną prezentację, materiały promo, promocyjne, które wskazują, w jaki sposób najlepiej zachować ten reżim sanitarny, w jaki sposób reagować, pomagać pracownikom, w jaki sposób aktualizować ocenę ryzyka zawodowego właśnie pod względem tego nowego czynnika biologicznego, jakim jest SARS-CoV dwa.
To chcę zapytać, co ma zrobić pracownik, który zauważa, że w jego zakładzie pracy brakuje na przykład płynu do dezynfekcji, niezapewnione są maseczki, rękawiczki, w momencie, kiedy są one wymagane przez przepisy. Co może zrobić taki pracownik? Zgłosić się bezpośrednio do Państwowej Inspekcji Pracy?
Zawiadomić Państwową Inspekcję Sanitarną bądź Państwową Inspekcję Pracy.
I jak długo trzeba czekać na interwencję?
To wszystko zależy, wszystko jesteśmy na bieżąco cały czas w czynnościach kontrolnych, wykonujemy je, staramy się, żeby wszystkie wnioski, które do nas wpływają, były w jak najszybszy sposób rozwiązane, załatwione.
Mhm. I na co powinniśmy wszyscy zwracać uwagę, aby czuć się bezpiecznie w miejscu pracy?
Przede wszystkim na to, czy jest zachowany, jeżeli mówimy o, o dobie pandemii, przede wszystkim czy jest zachowany dystans społeczny, czy są stanowiska pracy w odpowiedniej odległości od sobie, czy jesteśmy oddzieleni od bezpośrednio od klientów, petentów, zabezpieczeni, tak jak mówię, czy przyłbica, czy maseczka, czy rękawice ochronne, czy przegrody zastosowane na przykład z pleksji. To wszystko, jeżeli będziemy przestrzegali, jeżeli pracodawcy będą ocenią swoje środowisko pracy, w jakim pracują pracownicy i uwzględnią to w ocenie ryzyka zawodowego właśnie z tym czynnikiem biologicznym SARS CoV dwa, myślę, że wszystkim nam będzie się pracowało bezpiecznie i w zdrowiu.
Panie inspektorze, jesteśmy w środku pandemii, ale Państwowa Inspekcja Pracy nie zajmuje się tylko tymi kwestiami. Czy teraz, kiedy właśnie można zauważyć, że mniej osób odwiedza lekarzy, bo też mają utrudniony kontakt, bo tylko telefoniczny, czy też Inspekcja Pracy zauważa, że innych spraw jest mniej?
Powiem szczerze, że jesteśmy największym okręgiem w Polsce i biorąc pod uwagę ilość wpływających pism i skarg, jest to na takim samym poziomie, jak było w latach poprzednich.
A praca, pracownicy na miejscu czy, czy zdalnie?
Teraz od połowy czerwca ruszyliśmy już z powrotem do czynności kontrolnych w pełnym wymiarze, uwzględniając i skargi, i wnioski, bo w trakcie pandemii w miesiącach marzec, kwiecień i maj tylko wyruszaliśmy w bezpośrednim zagrożeniu zdrowia i życia, wypadki przy pracy i bezpośrednie zagrożenia publiczne. Teraz już od połowy czerwca jesteśmy w pełnym zakresie naszych zadań ustawowych.
Jeszcze chcę tylko zapytać, czy w momencie, kiedy planują Państwo kontrolę, czy pracodawcy są o tym powiadamiani?
Nie, nie.
Jest to nagła kontrola z zaskoczenia.
Tak, tylko teraz jest jeszcze możliwość, jeżeli chodzi o w dobie pandemii, że jeżeli gdzieś jest ognisko zapalne, czasami korzystamy z możliwości i kontaktujemy się z pracodawcą, jak wygląda aktualna sytuacja sanitarna u danego pracodawcy, gdzie było ognisko zapalne.
Mhm, żeby nie stwarzać zagrożenia dla inspektorów.
Dokładnie tak.
Gościem Radia Katowice był dziś Piotr Kalbron, pełniący obowiązki Okręgowego Inspektora Pracy w Katowicach. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję panu, dziękuję państwu.
Radio Katowice.